Hej, witamy was w 16. odcinku Square Story. Po dłuższej przerwie wreszcie powracamy i chcemy wam pokazać efekt naszej długiej pracy, który już częściowo mogliście zobaczyć w odcinku o zamku.
Hejka!
No dobra, wesoło jest, fajnie jest. Kuba, odwracaj się.
No bo internet mam, nie? To wesoło. Bo połączyłem mój kabel od internetu wreszcie.
Dobrze, urwałeś sobie i teraz zasadziłeś.
Tak.
Ta-da-dam!
Tam deradam, tam deradam.
No tak naprawdę bardzo wiele to tutaj się nie zmieniło. Trochę doszło domków. Wszystko teraz dokładnie oprowadzimy was, pokażemy, co zrobiliśmy. Witamy was na naszym dzikim zachodzie. Po prawej stronie zaczynamy, droga wycieczko. Zobaczymy saloon. Saloon, nie salon, tylko saloon.
Saloon.
Tak z angielskiego. No nie po amerykańsku.
Saloon. Tak.
Jak widzicie, mamy stoliki.
Amerykańsku.
Tutaj zaczynaliśmy nasz ostatni odcinek, znaczy ostatni, no zamkowy odcinek.
Zamkowy, tak.
Stoliki. Na górze mamy pomieszczenia takie gospodarcze, do mieszkania, coś, ale takie pokoje do wynajęcia.
O. A la hotel, tylko że w salonie, tak.
W salonie. Nie w salonie. <laughs> No i wszystkie bardzo w podobnym stylu.
Nie, w salonie.
Bardzo podobne.
I jak zwykle zaczynamy kręcić odcinek i jest noc.
Nie ma nocy. Już nie ma. A i też drzwi oczywiście na pistony zrobione.
Dobra.
W stylu...
Tak.
Chodź tu, Kuba.
Tym dziko zachodnim.
No mają imitować to takie te rozsuwane takie drzwi w obie dwie strony. No chodź.
To będzie fajnie, jak wprowadzą w 1.8 te takie płotki jakby.
Płotkowe drzwi właśnie, też na to trochę czekamy.
Płotkowe bramy.
Po drugiej stronie mamy taki budyneczek, no w sumie nie wiem.
Nic na nim nie pisze.
No, zrobiliśmy tak go po prostu.
Czekaj, ja się wody napiję, bo się zmęczyłem.
Ale siorbiesz.
Dobra.
Nie wiem, zastanawialiśmy się, że to może być szewc czy coś takiego, no ale jeszcze go nie wykończyliśmy.
Tak? Aha, dobra.
No nie, no tak naprawdę nic nie ma tam.
Ja nie wiem.
No ja tu głównie działam.
No bo ja nie miałem internetu, nie? Od środy.
Moja inwencja twórcza. Idziemy dalej.
Moja wina, że mi TP urwało kabel od internetu.
Tak. Chodźmy tutaj, to biuro szeryfa.
To jest więzienie, to widzi...
No szeryf. Mamy więzienie, które też było już pokazane w poprzednim odcinku.
A, dobra.
Tak, do tego więzienia ani nie wejdziesz, ani nie wyjdziesz, bo nie ma jak wejść.
4. Jakby Rycha zatrudnić, to by zrobił podkopy.
Czyli wek.
Weka. O kurczę, tutaj coś nam zbugowało stoliki.
Wek.
No ale dobra, trudno. Tutaj było <laughs> biuro szeryfa.
O.
No ale nie mamy teraz ten czerwonych pochodni nawet, żeby ten podstawić pod te pistony, nie wiem.
Ui.
No ale tak, biuro szeryfa. Klucza też nie zostawiłem, no ale dobra, chodźmy dalej. Jako klucz miała ten posłużyć czerwona pochodnia i przy postawieniu jej przy drzwiach miały się otwierać.
Wow.
Dobra, idziemy dalej. Ja tutaj zaprezentuję, jak... Nie no. Wiecie co, zaprezentuję to później, na sam koniec zwykle.
Na samym końcu ja też zaprezentuję.
Szubienicę. Szubienicę. Nie no dobra, ty nakręcisz moją spektakularną śmierć, dobra?
Ale tu jeszcze... Dobra, no nakręcę.
Będziesz ten z zewnątrz nakręcił.
Ale tu jeszcze były płytki.
Ale uznałem, że tak będzie ciekawiej.
Aha.
No <laughs> to ja tak <laughs> usunąłem. Dobra, chodźmy dalej. Po prawej stronie mamy największy budynek w naszym mieście, to jest motel.
Tu jest...
Jak widzicie,
A tu jest przystań dla konia.
no Kuba, możemy się przypiąć <laughs> do palików i sobie poczekamy. Jest poidełko, można się napić.
Ja chcę nową podkowę!
Pełne luksusy. Dobra, teraz chodźmy do głównego motelu.
Nie wiem co... A, to motel, dobra. Niech będzie.
Motel, motel. Napisu jeszcze nie zrobiliśmy. Pewnie będzie z dwóch stron.
Bo chomik nie miał czasu.
Nie no. M jest ciężko na.
Ty, fajne szafki.
No to mają być szafki, tutaj ma być taki barek, no nie?
Znaczy...
Że tutaj wydaje się drinki i tym podobne.
Spoko. No.
Taki był mój zamysł. Tutaj jeszcze tabliczkami będzie trzeba tutaj te
Dużo zrobiłeś. Krzesełka.
krzesełka, schodki podokańczać. Tutaj mamy recepcję.
No to mówię.
Chodź tu. Ja ci wydam klucz. Nie no, nie wydam ci, nie mam co.
No dobra, to ja idę na górę już. Ja będę tym groźnym bandytą i się włamię.
O ty.
O, do jakiegoś... Aj, chciałem ci zamknąć przed nosem.
No dobra, no to są pokoje. Jak to w motelu. Można wynająć się.
Niczym się nie różnią od tamtego w salonie.
Nie, tutaj się jest jakaś zmiana. Chodź tu. Chodź.
O, tu trafiłem do jakichś skrzynek.
To jest ta kanciapa tej sprzątaczki.
Aha, dobra. Sorry.
Chodź tu. Tadam. Tutaj po prawej stronie jest składany stolik. Taki mój pomysł, że trapdura można wykorzystać właśnie jako taki stoliczek. Chyba fajna rzecz. Kubę przycięło. <laughs> No dobra, byłaś stąd.
No weź się przytnij.
No przycięło cię.
Dobra.
Ale możesz wyjść. To dziwne. Dobra. To idziemy jeszcze dalej. Naprzeciwko motelu
Motelu, tak, motelu.
znajduje się...
Nie może wskoczyć, ha, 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 ha.
A, żartowniś.
I...
Nic innego jak Stajnia. Tak, dziki zachód rządzi się swoimi prawami, samochodów nie ma.
Są stajnie.
Musi być stajnia. Mam trochę drewna, żeby wykończyć? Mam, to mogę zaraz na tutaj już dokończyć.
Ty, co tu się stało?
Zabrakło mi tego.
A.
Drewna.
Spoko.
Można to już wykończyć.
Ja idę po siano do pyska. Na górę.
Dobra, to w sumie to dokończę ten na koniec.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dobre siano.
Ale to są zapasy. Nie będziesz jadł.
No to co z tego? Ja od razu daję z zapasu, bo są świeższe.
<laughs> Chodź, tutaj są wystawione. Chodź, wystawione jest tutaj w wybiegach.
Tamte całe dnie. Ale tamte całe dni na dworze leżą, a te są ładnie w pomieszczeniu.
<laughs> Chodź, pokażesz. Tutaj są wybiegi dla koników z wodą, z sianem.
Am, niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
No a tutaj, chodź jeszcze tutaj. Czekamy właśnie na to, aż pojawią się bramki i wtedy będą ładne zagrody dla koników. Już tutaj porobione. Tylko że właśnie czekamy na 1.8. Wtedy już będzie w pełni wykończone nasz dziki zachód.
Tak jest.
No i obok tutaj stajni nie mogło zabraknąć studzienki.
Czekaj, ja położę te. Siano.
<laughs> Zabrałeś konikom sianko? Wiesz, że tutaj jest to poidło. Chodź.
Dobra, nieważne.
Studzienka jest.
Tu jest poidło.
Nie, to jest studzienka. Można ją nawet opuścić na upartego.
Czekaj, bo mnie zlagowało.
Co?
Zlagowało mnie.
A. No i też kątem oka możecie zobaczyć, że praca na zamku wre.
Tak jest.
Coś widać tam. Jeszcze nie będziemy zdradzać co, ale
Zamek to jest oddzielny odcinek.
oddzielny będzie, tak?
Czekaj, ja mam jakieś lagi dzisiaj.
Dużo pracy tam będzie, no ale dajemy, dajemy. No i tutaj są tak, dwa domki mieszkalne, które oczywiście nie są wykończone. To jest nieważne.
No, w sumie.
One są po prostu <laughs> jako bryła. Ładnie się tutaj komponuje, to są bliźniacze domki, tak samo zaprojektowane, w tych samych miejscach schodki.
Kto je robił? Kto je robił? Chomik.
<laughs> Nie, Kuba mi dużo pomagał.
Tak, szczególnie jak nie miałem internetu.
Nie no, zapomniałem o tych, o pochodniach.
Nie, żartuję.
Dobrze, że potworki na razie wyłączone.
Nie, internet dopiero od wczoraj mam.
No tak, a więc tak, nawet nie wytłumaczyliśmy, gdzie weszliśmy. Był tam taki bardzo napis.
Zaraz, tej... Cicho, cicho! O, bank.
Byanyky. <laughs> No, dobra. A więc tak, jest to bank. Bank rządzi się swoimi prawami.
Powtarzasz się.
Czemu?
Już to było przy stajni.
Nie. Ja tam coś innego jakoś.
Nie. Powtarzasz się. Dobra, nieważne.
Bardzo dobrze.
Nieważne.
<laughs> Widać, że ja mówię, nie kto inny. Ja tutaj mogę siąść sobie na foteliku, przyjąć i wypłacić kasę za złoto. Tam na górze, jak widzicie, już Kuba poleciał, nie poczekał na mnie.
No nie wejdziesz. To musi być dyrektor. Jest tutaj, chodź tu.
Cicho.
Kuba, zostaw to.
Ja się włamuję do skarbca, zostaw. No, kurde, no.
Nie, weź, ja chcę wytłumaczyć.
No nie.
No chodź.
<laughs>
Tutaj jest skarbiec z kilkoma bryłkami złota. No, a tutaj jest pokój dyrektora.
Złoto, złoto.
Chodź tu.
Złoto, złoto.
Złoto, złoto. Który ma widok oczywiście tutaj na te całe skarbce, żeby nikt tego nie ukradł. A w skrzynce u niego, chodź Kuba, podpierniczysz klucz.
A, klucz. Złoto.
Masz tutaj w skrzynce.
A, złoto. Złoto, ja chcę złoto. Haha, złoto.
<laughs> Jest spokój na kilka godzin.
Rozwalamy złoto. Jest, mam złoto. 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 Haha, złoto.
No dobra, ja mam spokój na kilka godzin.
A, złoto, kurde. A!
<laughs> Dobra, ty to będziesz naprawiał, mi się nie chce.
Dobra.
<laughs> Okej.
Nie, odwala mi coś.
Nie no, widać.
Ale to dobrze.
Pazerny jesteś.
Ale to dobrze.
W sumie to by było na tyle. Tak wygląda nasz dziki zachód. Chyba jest ładny, przynajmniej nam się podoba.
Bardzo.
Dojdzie tutaj jeszcze, tak myślałem, że wieża ciśnień. Może coś takiego. Bo nie wiem w sumie, czy studnie nawet były. Możecie nam w komentarzach wytłumaczyć.
Albo podsyłać jakieś projekty, co mamy budować jeszcze.
A i tutaj jeszcze będzie taki główny ratusz. O tutaj, gdzie stoję. Walnie się ratusz z drewna. I to będzie skończony nasz dziki zachód.
O.
No ale chyba jest ładnie. Fajnie to wychodzi, naprawdę.
Nie, fajnie, fajnie.
Dużo materiałów poszło, ale mieliśmy fajną pomoc.
Tak.
Nasi widzowie pomogli nam zbierać drewno.
Czyli Patryk.
Za co im serdecznie dziękujemy. Patryk, Norbert, Rafał i Krzysiek.
Oczywiście.
Tak, nie możemy o nich zapomnieć.
Zobaczycie ich pewnie, myślę, że w następnym odcinku. Znaczy, nie w następnym, tylko o zamku.
Oni już No. Mogliście ich zobaczyć właśnie w odcinku o zamku. A Kuba, nawet nie wiemy, ile nagrywamy, więc <laughs> chyba będziemy kończyć.
Ja wiem.
Co?
Wiem mniej więcej. Ale akurat noc idzie.
To ile jeszcze?
Ile? Minutę.
Aha, no to <laughs> dobra, kończymy.
No, noc idzie. No to...
A ja jeszcze zginę. Chodź.
No to zgiń, zgiń. Zginiesz marnie.
Zginę marnie. Boję się.
A ja też ginę.
<laughs> To ja nie ginę. <laughs>
Kurde. Dobra, no to co?
Nara.
Komentujcie, subskrybujcie. Oceniajcie. No
No i właśnie straciłeś przedmioty. Będziemy musieli kopać.
i na razie.
Cześć.